Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Dzisiaj kontynuuję pracę nad ciekawymi testami, bo wydaje mi się ciekawe, będą inne przypadki. No i na końcu pojawi się jakaś implementacja widoku, który też jest inny niż poprzednie, więc zapraszam na kolejne 5 minut ze mną, z C-Sharpem, z implementacją slice'a i z testami. Więc wczoraj robiłem short break. Short break? Suggest yes, short break? Coś mi tu nie pasuje. To jest short break? Sugestia? To tu nie mam takiego złożonego. Powinno być long break. Jak short break to po każdym stopie. <laughs> Nie, w sumie nie, bo jak jest czwórka, to nie może być. Czyli de facto muszę wyciągnąć stąd te wszystkie tutaj zdarzenia, które są nie zdarzenia, tylko po prostu interesuje mnie de facto czwórka i inne. Więc przekopiowałem sobie nazwę. Time of end work view count is equal 1 when work stopped event was given. Nie wiem, czy dobrze napisałem twice. Twice. <sighs> Źle. Jakaś sugestia? Nie, co tu się stało? Zrobimy two times. Więc mam dwa razy work stopped i teraz tu powinna być nie, raz. Give one times. No, się zapędziłem, więc jedynka, gdy mamy raz, czyli de facto tak. W sumie mógłbym sobie rozpisać te testy, bo one są bardzo podobne. Dokładamy tylko givenów. No i tutaj warto byłoby zrobić powiedzmy Inne godziny, 22. Ile? Jak 0, minus 5, 23, minus 5, 30. Pewnie tak. Czyli powiedzmy, to jest pierwsza praca, to jest druga. Czyli de facto. A nie, zapędziłem się znowu. Nie, to musi być ta sama, bo to jest bezpośrednio z tym związane. Powiedzmy, chociaż stop time to jest ten ostatni event, więc ten ostatni event jest tutaj. Ten będzie 22:30 i tutaj mamy już dwa wystąpienia, więc będzie dwójka, gdy dwa razy zostanie ten event przekazany. Two times. Ok. Trójka, gdy będzie event trzy razy, czyli tu będzie 0, 0. 1, 2, 3, 3, chyba dobrze. Albo 3. 3 to jest 0, 3 to jest dobrze. Więc mam taki test i jeszcze jeden test. I teraz zastanawiam się, co w momencie musiałbym wykluczać tak naprawdę to, że ostatnie zdarzenia to są long breaki. Jak będzie long break, to już wtedy nie mogę mieć breakpointa dobrego, bo long break to jest long break. Ok, to jest dwójka, to jest dwójka, to tu będzie trójka, paka count 3 i tu 4, 4. Czyli w zasadzie robię teraz implementację testów najpierw. I tu będzie 21:30, tu będzie 4 i tu. Więc mam testy i teraz jak te testy odpalę, to ten pierwszy wczorajszy wygląda ok, a pozostałe oczywiście nie. Jest dobrze. Jest dobrze. Czas mi się kończy, więc pewnie tylko na implementacji tych testów się skończy, czyli po prostu rozszerzałem ilości wystąpień zdarzeń work stopped i teraz mogę sobie case'a zrobić kolejnego, gdzie mam na przykład zdarzenie, duplikujemy, że mam gdzieś po drodze na przykład long break stop Nie wiem, czy takie zdarzenie było, ale generalnie i teraz na przykład, jeżeli tak sobie zrobię, no to wtedy liczę już tylko dwa. I takie testy też muszę napisać. Tylko to dziwna nazwa. W zasadzie to sugerowanie musiałoby mieć trochę testów, bo mogą być różne dziwne przypadki. Więc naprawdę ten slice sugestii będzie ciekawy, myślę. Będzie kilka przypadków, gdzie można tak naprawdę wyciągnąć testy, które wpływają na niezmienniki biznesowe, tak? Czyli jeżeli mamy cztery wystąpienia wydarzenia zatrzymania, to sugerujemy długą przerwę, natomiast w innym przypadku krótką. I to jest ciekawy przykład tych testów będzie fajnie. No fajnie, fajnie, że się po prostu takie coś pojawi. Nie wiem, czy podzielasz mój entuzjazm, ale przynajmniej można popisać tych testów więcej. I te testy de facto będą walidowały regułę biznesową, tak? Czyli nasza reguła to jest, że jeżeli będzie cztery długie, cztery krótkie przerwy, właśnie, trzeba po przerwach nazywać. Jeżeli będą cztery poprzednie krótkie przerwy, to musi być długa. Albo zatrzymania stop work. No, jeszcze zobaczymy. Ale mniej więcej o to chodzi. Dobrze, to dzięki za dzisiaj i do usłyszenia oczywiście jutro w kolejnej części vloga Moje 5 minut, na którego Cię oczywiście zapraszam. Cześć.